Na tej lekcji poznasz kolejne hiszpańskie słówka, które na pewno przydadzą Ci się, jeśli dopiero zaczynasz uczyć się hiszpańskiego. Dziś czas na bonusowy trening słownictwa na poziomie A1. Tym razem będziemy uczyć się słówek związanych z pogodą. Coś w sam raz dla początkujących. Jeśli chcesz skorzystać z poprzednich treningów, wcześniej uczyliśmy się już słownictwa związanego z jedzeniem, miastem, ubraniami, zajrzyj do opisu tego filmu. Tam zostawiłam wszystkie przydatne linki. Do tej lekcji oczywiście przygotowałam darmowy PDF, w którym znajdziesz listę omawianego słownictwa wraz z tłumaczeniem, gry językowe ułatwiające zapamiętywanie oraz zestaw wirtualnych fiszek do nauki. Oglądaj tę lekcję do końca, a ja zdradzę Ci, jak otrzymać taki prezent. Owocnej nauki! Przed rozpoczęciem treningu krótka instrukcja. Za chwilę na ekranie będą pojawiać się hiszpańskie słówka wraz z ilustracjami. Usłyszysz także wymowę danego wyrazu. Później nastąpi chwila przerwy. To moment dla Ciebie. Powtórz za mną, najlepiej na głos, dane słowo. Następnie usłyszysz hiszpańską wymowę jeszcze raz, a na końcu polskie tłumaczenie. El tiempo, el tiempo, pogoda. El clima, el clima, klimat. El sol, el sol, słońce. La lluvia, la lluvia, deszcz. La nieve, la nieve, śnieg. La tormenta, la tormenta, burza. El trueno, el trueno, grzmot. El relámpago, el relámpago, błyskawica. El viento, el viento, wiatr. La nube, la nube, chmura. La niebla, la niebla, mgła. El arco iris, el arco iris, tęcza. La temperatura, la temperatura, temperatura. El frío, el frío, zimno. El calor, el calor, ciepło. La humedad, la humedad, wilgotność.
El rocío. El rocío. Rosa. El huracán. El huracán. Huragan. El granizo. El granizo. Grad. La helada. La helada. Przymrozek. Czas na powtórkę. Burza. La tormenta. Błyskawica. El relámpago. Mgła. La niebla. Zimno. El frío. Rosa. El rocío. Grad. El granizo. Przymrozek. La helada. Słońce. El sol. Śnieg. La nieve. Deszcz. La lluvia. Wiatr. El viento. Chmura. La nube. Ta lekcja to dla Ciebie za mało? Sprawdź moją książkę do nauki hiszpańskiego słownictwa MÓW BIEN. Co w niej znajdziesz? Współczesne słownictwo, konkretny kontekst, skuteczne metody, anegdoty, mini-quizy, skojarzenia, życiowe wskazówki, praktyczne ćwiczenia, bo w każdym rozdziale czekają na Ciebie zadania, które pomogą Ci utrwalić słówka i przećwiczyć je w praktyce, a także ciekawostki kulturowe. Wejdź teraz na bien.alt.pl i kup książkę szybko i bezpiecznie. Do 27 listopada 2024 roku z okazji premiery upolujesz książkę z darmową dostawą, błyskawicznie kurierem lub do paczkomatu. MÓW BIEN możesz zamówić także do wszystkich krajów Unii Europejskiej, w tym do Hiszpanii kontynentalnej, z wyjątkiem Wysp Kanaryjskich, Balearów, Malty i Cypru. Z niecierpliwością czekam na Twoje wrażenia.
A teraz czas na obiecany prezent. Wejdź na agatauczy.pl/skarby, podaj swój adres e-mail, a po zalogowaniu otrzymasz darmowy dla moich newsletterowiczów dostęp do całej biblioteki treści do nauki hiszpańskiego. To tam znajdziesz także zeszyt ćwiczeń z zadaniami do tej lekcji. Muchas gracias y hasta luego!